Daria Pacańska, witam i zapraszam. Po wybuchu bomby we Wrocławiu pojawiły się głosy, że to początek terroryzmu w Polsce. Czy mamy się czego bać? Moim i Państwa gościem jest podinspektor Zbigniew Pluciak, były krajowy policyjny koordynator do spraw pirotechniki Komendy Głównej Policji. Dzień dobry.
Witam Państwa.
Dominik Smyrgała, ekspert do spraw bezpieczeństwa, napisał w czwartek na Twitterze: dziewiętnastego maja dwa tysiące szesnastego roku zaczął się w Polsce terroryzm. Pana zdaniem też tak jest? Podziela pan tę opinię?
Myślę, że mogą być to zaczątki e, jakichś działań związanych z tak poważnym zagrożeniem, jeżeli chodzi o zagrożenie bombowe. E, niemniej jednak może na dzień dzisiejszy aż tak daleko bym nie wykraczał. Mam nadzieję, że sprawca zdarzenia z Wrocławia zostanie zatrzymany i zostanie wszystko wyjaśnione.
Mhm. Mhm. Kierowca autobusu wyniósł podejrzany pakunek z autobusu. Czy to dobra reakcja?
Proszę Państwa, yy, przykro mi o tym mówić, ale no, kierowca zareagował instynktownie.
Mhm.
Natomiast popełnił szereg błędów, które mogły kosztować życie jego, jak i również pasażerów, których przewoził. Procedura wygląda w sposób następujący. Po uzyskaniu informacji o ujawnieniu takiego przedmiotu powinien podjąć decyzję o natychmiastowym zjeździe z toru jazdy, zatrzymaniu się poza przystankiem autobusowym. Wiem, jest to sprzeczne z przepisami, których dotyczy kierowcy w momencie, kiedy pasażerów może wypuszczać tylko i wyłącznie na przystankach.
Mhm.
Jednak tutaj występuje zupełnie inna sytuacja. Jest to sytuacja szczególna i nadzwyczajna.
Nadzwyczajne.
Powinien zatrzymać się poza przystankiem, kierując się głównie zasadą minimalizacji skali zagrożenia.
Mhm.
Bomba nie powinna być wwożona tam, gdzie jest jeszcze więcej ludzi niż mamy ludzi w autobusie.
Mhm.
Powinien zatrzymać się poza przystankiem, otworzyć wszystkie drzwi i ogłosić ewakuację. Potem powinien odejść na bezpieczną odległość od autobusu, informować wszystkie osoby postronne, że jest to strefa niebezpieczna. Oczywiście nawet wcześniej powiadomić odpowiednie służby o tym, że taka sytuacja, jak i swojego przełożonego, że taka sytuacja wyjaś- po prostu nastąpiła.
Zaistniała. Czy to jest ten moment, kiedy firmy transportowe powinny zostać przeszkolone, kiedy kierowcy powinni zostać przeszkoleni do tego typu sytuacji? Kto jeszcze?
Proszę Państwa, oczywiście wszystkie firmy transportowe e, powinny, zwłaszcza kierowcy, powinni być przeszkoleni na wypadek takiej sytuacji. E, Pracując właśnie jako radca koordynator w dwa tysiące trzecim, czwartym i piątym roku, opracowałem szereg procedur.
Mhm.
Między innymi opracowałem procedury dotyczące transportu miejskiego.
jak i pozamiejskiego, kolejowego również, gdzie są zawarte procedury i rozbite na poszczególne punkty, co dana osoba w danym momencie powinna robić i jakie czynności wykonać, aby zminimalizować skalę zagrożenia, jaka w danym momencie się wytworzy.
Mhm. Mhm.
E, oczywiście wiem, że część instytucji, na przykład warszawskich, jak M Z A, jak tramwaje warszawskie i, i metro, część ludzi swoich przeszkoliła, bo sam osobiście nawet to robiłem. Natomiast, proszę Państwa, co się dzieje w Polsce, tego nie wiem.
Mhm.
Jest Polskie Stowarzyszenie Specjalistów Bombowych. Być może, jeżeli Państwo się zwrócicie do tej firmy, no prze-, przepraszam, do stowarzyszenia, to stowarzyszenie udzieli Wam informacji, do kogo się zgłaszać, aby takie przeszkolenie przeprowadzić. W województwach są również pirotechnicy, którzy nie są pirotechnikami już czynnymi, a posiadają odpowiednie wiedzę, umiejętności i uprawnienia do tego, aby takie przeszkolenie przeprowadzić.
Mhm. Czy poziom zagrożenia w Polsce wzrósł? Jak, jak powinniśmy się do tego odnosić?
Wydaje mi się, proszę Państwa, że zagrożenie jest stałe i niezmienne. Przewidzieć, gdzie zostanie i kiedy zostanie podłożony materiał wybuchowy, patrz, bomba, urządzenie wybuchowe, jest niezmiernie trudne, a zwłaszcza wtedy, kiedy na przykład ten potencjalny terrorysta działa samodzielnie, bez niczyjej pomocy, w domu, w łazience, w piwnicy, gdzieś konstruuje urządzenie wybuchowe, a potem je wynosi, pozostawia i dochodzi do wybuchu.
Mhm. Mhm.
Ujawnienie takiej sytuacji naprawdę nawet przy wykorzystaniu wszelkiej, że tak powiem, techniki, taktyki jest bardzo trudne, aczkolwiek nie niemożliwe.
Mhm. Na podstawie tego, co wiemy, czyli tego, że ładunek był umieszczony w garnku, że, że uległ gwałtownemu spaleniu, czy możemy nakreślić profil sprawcy, możemy określić, jaką ma wiedzę, jakie dostępne środki do tego, żeby ewentualnie zagrozić w przyszłości?
Myślę, że ma wiedzę dość dużą co do technicznego aspektu konstrukcji takiego urządzenia.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o wiedzę sensu stricto, jeżeli chodzi o materiały wybuchowe, no tutaj chyba nie za bardzo, bo należałoby się chyba cieszyć, że ten materiał został wadliwie skonstruowany i dlatego gwałtownie się spalił, a nie wybuchł.
Mhm. A sprawca, jego sposób działania?
Sposób jego działania no, jest bardzo zbliżony do działań, że tak powiem, z Bliskiego Wschodu, z Izraela, z Afganistanu, wykorzystanie choćby szybkowarów i tak dalej. No tutaj Podobieństwo bardzo duże jest z Bostonem i, i, i wybuchem podczas maratonu. Myślę, że no, należy tą całość sprawy potraktować naprawdę bardzo poważnie.
I tutaj stawiamy kropkę. Bardzo panu dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.